Witajcie, drodzy widzowie. Jeśli macie 70-80 lat lub znacie kogoś w tym wieku, ten film jest dla Was. Porozmawiamy dziś o ryzykach, które mogą pojawić się podczas różnych wizyt u znajomych, lekarza, w urzędach czy nawet w miejscach publicznych. Z wiekiem nasze zdrowie i bezpieczeństwo stają się jeszcze ważniejsze, a niektóre sytuacje mogą być groźniejsze, niż nam się wydaje. Dlatego koniecznie zostańcie do końca, aby dowiedzieć się, jak unikać zagrożeń i dbać o siebie w każdej sytuacji. Żyjemy w czasach, w których seniorzy coraz częściej stają się celem oszustów, narażeni są na różne wypadki i nieprzewidziane sytuacje. Wiele osób starszych nie zdaje sobie sprawy, że prosta wizyta u lekarza czy u rodziny może wiązać się z pewnym ryzykiem. Chcemy dzisiaj omówić te kwestie i podpowiedzieć, jak unikać potencjalnych niebezpieczeństw. Pamiętajcie, że bezpieczeństwo to nie tylko kwestia unikania oszustów, ale także troska o własne zdrowie fizyczne i psychiczne. Zacznijmy od pierwszego i najczęstszego zagrożenia oszustwa. Wiele osób starszych doświadcza sytuacji, w których są manipulowane lub wprowadzane w błąd przez nieuczciwe osoby. Może to mieć miejsce podczas wizyt domowych, spotkań towarzyskich, a nawet podczas rutynowych wizyt u lekarza czy w urzędach. Zawsze warto być ostrożnym, zwłaszcza gdy ktoś prosi Was o podanie danych osobowych, numeru powszechny elektroniczny system ewidencji ludności czy informacji o kontach bankowych. Pamiętajcie, że żadne oficjalne instytucje nie wymagają podawania takich informacji bezpośrednio podczas wizyty, a jeśli macie wątpliwości, zawsze możecie poprosić kogoś z rodziny o weryfikację sytuacji. Kolejnym zagrożeniem są upadki i urazy. W starszym wieku nawet drobny upadek może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych. Warto zadbać o to, by w domu nie było luźnych dywanów, progów czy śliskich powierzchni, które mogą zwiększyć ryzyko poślizgnięcia się. Podczas wizyt w miejscach publicznych zawsze upewnijcie się, że chodzicie po stabilnych powierzchniach i unikajcie pośpiechu. Jeśli korzystacie z laski lub balkonika, pamiętajcie, by były one zawsze w dobrym stanie technicznym. Wizyty u lekarza to kolejna sytuacja, w której warto być szczególnie ostrożnym. Niestety, zdarzają się przypadki błędnych diagnoz czy niewłaściwie dobranych leków. Dlatego zawsze warto mieć spisaną listę swoich aktualnych leków i schorzeń oraz zadawać pytania lekarzowi, jeśli coś jest niejasne. Pamiętajcie też, aby nie ufać ślepo każdej reklamie suplementów i leków, wiele z nich może nie być skutecznych, a niektóre mogą nawet zaszkodzić waszemu zdrowiu. Również wizyty w urzędach mogą być problematyczne. Często osoby starsze są traktowane pobłażliwie lub wprowadzane w błąd przez urzędników. Jeśli nie jesteście pewni jakiejś decyzji administracyjnej, warto skonsultować się z kimś zaufanym lub poprosić o dodatkowe wyjaśnienia. Nie podpisujcie dokumentów, których nie rozumiecie w pełni, zawsze możecie zabrać je do domu i przeanalizować na spokojnie.
Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest zdrowie psychiczne i emocjonalne. Samotność i izolacja społeczna to poważny problem wśród osób starszych. Jeśli macie możliwość, starajcie się utrzymywać regularne kontakty z rodziną i przyjaciółmi. Warto także uczestniczyć w spotkaniach senioralnych, korzystać z klubów dla osób starszych czy angażować się w działalność społeczną. Poczucie przynależności i aktywność umysłowa mogą znacząco poprawić jakość życia i zmniejszyć ryzyko depresji. Nie możemy również zapominać o zagrożeniach związanych z dietą i nawodnieniem. Wraz z wiekiem organizm inaczej przetwarza pokarmy i wodę, co oznacza, że łatwiej może dojść do odwodnienia czy niedoborów ważnych składników odżywczych. Warto zwracać uwagę na regularne spożywanie zdrowych posiłków, bogatych w białko, witaminy i minerały. Pamiętajcie również, aby pić odpowiednią ilość wody, to kluczowe dla utrzymania dobrego zdrowia. Niebezpieczeństwa mogą czyhać również w komunikacji miejskiej. Jeśli często podróżujecie autobusami czy tramwajami, warto zwracać uwagę na otoczenie. Kieszonkowcy często wybierają osoby starsze jako swoje ofiary. Trzymajcie swoje rzeczy blisko siebie, unikajcie trzymania portfela w łatwo dostępnych kieszeniach i jeśli czujecie się niepewnie, starajcie się siadać blisko kierowcy lub innych pasażerów. Jeszcze jednym aspektem jest bezpieczeństwo w internecie. Coraz więcej seniorów korzysta z komputerów i smartfonów, co jest fantastyczne, ale wiąże się też z pewnym ryzykiem. Fałszywe wiadomości e-mail, podejrzane telefony czy oszustwa internetowe to poważne zagrożenia. Nigdy nie klikajcie w podejrzane linki, nie podawajcie swoich danych osobowych przez telefon ani w internecie. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, skonsultujcie się z rodziną lub znajomymi. Na koniec warto poruszyć temat samoobrony i świadomości zagrożeń na ulicy. Choć wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, osoby starsze są częstym celem złodziei i oszustów, szczególnie w większych miastach. Jeśli ktoś zaczepia was na ulicy i prosi o pieniądze, bądźcie ostrożni. Lepiej nie nosić dużych sum gotówki i zawsze mieć przy sobie telefon komórkowy, aby w razie potrzeby móc szybko zadzwonić po pomoc. Podsumowując, życie po 70. roku życia może być wspaniałe i pełne radości, ale wymaga także większej ostrożności. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo, unikajcie ryzykownych sytuacji i nie bójcie się prosić o pomoc. Jeśli uważacie, że ten film może pomóc komuś, kogo znacie, koniecznie go udostępnijcie. Pamiętajcie też, aby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, to najlepszy sposób, aby być na bieżąco z nowymi materiałami dotyczącymi zdrowia i bezpieczeństwa seniorów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.